Nazywam się Stanisław Szumski. Urodziłem się w Turze na Wołyniu, miejscowość Tur, gmina Rafałówka. Urodziłem się 15 stycznia 1928 roku. Mieszkałem tam do 1943 roku, do lipca. No i już teraz mieszkam na zachodzie.
Panie Stanisławie, a jak się nazywali pana rodzice?
Wiktoria i Józef. Wiktoria Skret, nazwisko rodowe, a ojciec Józef.
A czym rodzice się zajmowali przed wojną?
Mieli gospodarstwo rolne i tak jak normalnie na tym Turze. I normalnie jak to na wsi się żyje. Pochodzę z licznej rodziny, było nas sześciu. Sześcioro, znaczy sześciu synów, sześciu chłopców i jedna córka, siostra.
A czy pamięta pan, jak wyglądały stosunki polsko-żydowskie przed wojną?
Ogólnie dobrze stosunki wyglądały. Ogólnie dobre, bo mogą czasem być takie jak to jakieś chuliganie, to tam nieraz wyzywa jakieś tam przezwiska tego, ale tak, żeby w Rafałówce było no, dobrze. Zresztą nie widziałem jakiegoś tam pobili jakiegoś Żyda czy coś, to nie słyszałem o takich przypadkach.
A czy w tej miejscowości Tur przed wojną żyły jakieś rodziny żydowskie?
Nie, ni żydowskich rodzin, ni ale mieliśmy znajomych takich Żydów, oni z Rafałówki przychodzili do... Oni mieli takie po prostu, ja nazywam, sklepy obwoźne. Wszystko wozili, mieli w tym, mieli tam różne takie potrzebne rzeczy do domu. I skupowali też od nas żywnościowe sprawy i przywozili <clears throat> różne takie Potrzebne do domów rzeczy sprzedawali. Trzeba powiedzieć, że to była większość, to była biedota tych Żydów. To było, bo to mówię, że tacy bogaci byli bogaci, ale tam też był taki sklep duży, gdzie tam wszystko można było dostać. To nazywała się to tak mówiło się o Rezi. Rezia ten Żyd, ten sklep duży miała i synowie jej handlowali i ona. Ale resztę Żydów to była biedota takie. Zajmowali się, o tak jak ci, co tego, to oni przychodzili, to oni chodzili w workach po prostu mieli tam coś. I jak kupili tam jakieś kury, cielaki, takie coś, to wynajmowali furmankę i w piątek wracali do Rafałówki. I właśnie w czasie wojny, jak zaczęli Niemcy mordować, Niemcy i Ukraińcy, to trzeba powiedzieć tak, zaczęli mordować Żydów, było w Rafałówce getto i oni, ci sami, ci Żydzi, którzy przed wojną u nas chodzili tam nie codziennie, oni często byli. Jakoś nie wiem w jaki sposób przydostali się w sąsiednim lesie i mieszkali w ziemiance, zrobili ziemiankę. I w tej ziemiance ich trzech mieszkało. Jankiel, Jutka i trzeciego nie wiem, jakie nazwisko miał, bo jego nie znałem, tak. I trzeci jakiś. No i to było taką tajemnicą, jak to powiedzieć, tam ludzie wszyscy prawie wiedzieli, że tam są w ziemiance, ci Żydzi przechowują się. I oni przychodzili do nas w nocy, kilka razy ja w nocy i mama dawała tam jedzenie im, chleb. Oni umyli się jako tako, bo tam nie było warunków do takiej kąpieli w zasadzie, tylko tego. Wyglądali strasznie, strasznie wyglądali. To po prostu ten ich widok to pamiętać będę do śmierci, jakie tego, bo oni nie mieli żadnych po prostu warunków, ani ogrzania tam, ani coś gotować, ani tego, bo oni w skryciu musieli mieszkać. I to ziemianka w ziemi tam. Bo to byli brudni, nieogoleni, chudzi tacy, bo przecież tam odżywianie to trudno powiedzieć, ale oni w takich warunkach jakoś i także żyli. To ten cud.
I zimno było, bo to już zima była i w ogóle także strasznie wyglądali.
A we wsi sąsiedzi wiedzieli o tym, że do was Żydzi przychodzą? Jakoś się może domyślali?
Mogli się domyślać, ale wiedzieć to nie wiedzieli, bo nikt w ogóle tym się nie chwalił, bo to jest... Po prostu było bardzo niebezpieczne, jakby się wydało. Co prawda tam u nas to mieszkali na kolonii sami Polacy, nie było ani jednego Ukraińca, ale zawsze mogło to jakoś się wydać.
Dlaczego pana rodzice nie odmówili pomocy tym Żydom? Tylko zgodzili się im pomagać, przyjmowali ich, żywność im dostarczali.
No ja myślę, że rodzice to chyba nikomu nikt tak nie odmówili, tak. Ja tak oceniam swoich rodziców. No po pierwsze, że byli katolikami takimi prawdziwymi i to już ta nauka, nasza religia przecież mówi, że tego i mama to bardzo była religijna. Myślę, że z tego pochodziło, ale to nie było takie u nas w tamtym czasie, żeby jakoś odmówić komuś coś, czy coś, w tym bardziej, że w takiej tragicznej sytuacji, w jakiej Żydzi byli. No jak miał jakieś sumienie, to musiał pomóc. To nie ma, nie można zastanawiać się, czy to tylko to nie było jakieś tego, bo coś ryzykował. Przecież to było pewne ryzyko, ale trzeba było zaryzykować, żeby pomóc jakoś im przeżyć.